A bez kitu, ostatnio było ciepło, no.
Lecimy.
14 podarował 6 zł.
Masz 1 na 1, ostatni został.
Siema Julka, powiedz, czy Zony ma dużą torpedę, jak tak, to udowodnij to Zony.
Ostatni, przeładuj tu szybko. Tutaj, szybko na ten róg góry wejdź. Czekaj, tu nie schodź, nie schodź, nie schodź. Wypij miksturę pod czwórką. Za plecy, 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 plecy!
Maciek!
Tu plecy, weź to! Walisz go, walisz go!
Walę go!
Walisz go, jeszcze!
Walę go!
No kurwa, po co skaczesz? No wal go!
Walę go, Maciek!
Ja, szybko, ostatni strzał, ostatni strzał.
Ciągle! Ciągle! Ciągle!
Spokojnie, spokojnie, przeładuj to. Ja pierdolę, jaki bambik!
Drapć.
No miałam go.
11 HP. No mówię plecy, a ty nie patrzysz na plecy!
No bo co plecek był przede mną?
No plecy, kurwa, jak przed tobą, jak za tobą! Nie, no kurwa! Już nigdy nie wygrasz, już nigdy nie wygrasz.
Ale drugie miejsce.
Co drugie miejsce, to nic kurwa nie daje. Cię popierdoliło, choino jebana, ty kurwo. Nie, to nie przejdzie, za ciężkie to jest. Ojejku, ale się skradasz! Bambiczyco, kurwa brudna! Wypierdalaj! Pierdolony kurwa śmieciu! W ogóle fu, kubka bobasków. To zawsze leci taka rzadzizna z dupy, nie? Taka lawina. Że to nie jest taki uformowany, twardy bobek, tylko taka rzadka sraka, nie?
No tak, no bo piją tylko mleko, nie?
Fu, kurwa, ale to musi jebać to gówno, babskowe gówno. Zabijam Nowaka, zabijam, bo jakiś typ obiecał 100 subskrypcji. Jak nie, no to perma dostaje, nie? Yeah! 100 subów! Lepiej giftuj, kurwa! Bo mój palec dzisiaj jest mega ciężki. Dzięki, Nowak, za pomoc w zwycięstwie. O chuj tu chodzi? Mega kurwa glitch! Mega glitch! Prawdziwe one są, ty! Prawdziwe!
Pierdzielaj. Elo krasnalu. Dobra, już jestem w formie.
Masakra. Myślałem, że będę miał pracownika, zrobi za mnie chociaż 1000 godzin w nowym roku, ale to skazany na siebie, nie?
Ty chyba żartujesz. Patrz, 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 patrz.
Jajcarz podarował 6 zł. Czuję się jak jacarz w filmie Jajcarz Jacarz.
No, jest Nie!
Tata, tata.
Co ty robisz? Co ty robisz? Losowo zmieniasz te bronie na jakieś kurwa, nie myślisz nic, tylko napierdalasz. Nie no, bo zagraj dobrą grę, ja chcę zobaczyć dobrą grę. Nic, jak ty, to pewnie ty też nazywasz dobrą grą. To jest kurwa kaszana pierdolona, ja tego się nie da oglądać. Rani to moje serce.
No to proszę bardzo.
Nie, grasz, nie, grasz, nie, nigdzie nie kończysz, siedzisz tu, grasz.
Kończę.
Jesteś teraz zmuszana do Fortnite.
Yeah! Mamy to.
Milipak podarował 6 zł, po oglądaniu tego bambiczka później skilla face w gierce.
Be okay. Just dance. Just dance. I'll be okay. Yeah!
A, 11.
Ale 11 już mam taniec zagwarantowany. Dziękuję ci bardzo. I dziękuję.
No wchodzisz tu pod górkę, no zdecydowanie, zdecydowanie, co ty, na K2 wchodzisz?
Tym się nawala.
To jest bot, to jest bot.
Ale mnie też będzie atakował.
Ale on nie trafia nigdy. Dobra, zejdź tam do nich i weź tą pompę pod dwójką i ich rozpierdol, bo zaraz mnie popierdoli.
Nie! No i co mówi, że nie strzela?
No on nie... No ale dobra, to gość to ciebie strzela, tu widać jego łeb! Ja pierdolę, to gość w ciebie strzelał, ten bot nie trafia nigdy. Głowa tylko mu wystawała, mogłaś nie widzieć. Nie, grasz jeszcze.
Jak ja mam trafiać?
On cię troluje jeszcze, no masz szczęście.
To to?
Koronka. To nic nie daje, ale podnieś.
Tutaj coś zamienić?
Nie, weź to leczenie z tego six-packa weź. Nie rzucaj jeszcze tego. Weź tą rybkę tam, co leży.
Aha, sorry.
Kurwa mać, no mnie popierdoli zaraz, to już se rzuć tego drugiego.
Sorry. No lepiej być zabezpieczonym, tak?
Zjedz grzyby. No chciałem, żebyś rybką się na początku uleczyła. Gdzie to się zmienia to, żeby bronie się kurwa same segregowały? Ja pierdolę, to jest pod siebie? Wyjebałaś, zmarnowałaś 40 osłony, no mówię pod siebie, to czemu tym walisz do przodu gdzieś? No Julka, no ja mi ręce opadają, kurwa. Bo ty mnie nie słuchasz w ogóle, rozumiesz?
Słucham cię, no nie wiedziałam, że tak daleko to poleci, no.
Po chuj ja się produkuję. No ale to jak mówię pod siebie, to po co tym pizgasz na daleko? Ty, ja mam serce chore, jak to widzę.
Biegłam, tak?
Po co ja się produkuję i się staram?
Ja już mam psychikę chorą.
Po co ja się...
Kurwa!
No przecież widziałaś go, to po co się obracasz?
Nie widziałam go, gdzie jest?
No tu stoi, kurwa, przed tobą! No to na co to jest? Na jaki to jest dystans?
Na daleko!
Na jaki to jest dystans? To po co?
W sensie na blisko było.
Nie. Kurwa, wychodzę, wychodzę, kurwa, popierdoli.
No, zostaw mnie!
Postrzelę go.
Kurwa, Igorek, to naprawdę masz mikrofiuta, żeby kurwa laskę, co gra w tydzień w Fortnite'a, stream snajpować.
Żałosne. O, nice, nice, nice.
Za tobą, za tobą typ, za tobą typ.
Strzał! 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 Maciek!
A musisz trafiać w niego. I co donaty wyciszam? No bo jak jest kurwa debilu jebany C-word w donajcie, to wyciszam. Ty kurwa idioto, co straciłeś 6 zł i mi C-worda walisz w donajcie, psie jebany. Życzę ci, żeby na Sylwestra ojciec cię jebał, kurwa. Żeby jego petardzicho w twojej dupie wybuchło. Śmieciu jebany ty. Kurwo. Oczywiście w GTA, w GTA. Gdzieś, gdzieś. Banany, nany, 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 nany. A pobijesz mój rekord? 7 dzików jednego dnia? Czy nie masz psychiki?
Na pewno tyle nie wypiłeś.
Dlaczego? No wypiłem.
Nie ma szans.
Wypiłem tyle ostatnio.
Nie ma.
Chłopie, wypiłem ostatnio 7 dzików jednego dnia.
To. Już byś z nami to nie był.
Siedziałem sobie. Byłbym, bo dawka dzienna śmiertelna to jest 50.
Spróbujesz kiedyś zrobić taki challenge? Czy dawka śmiertelna jest naprawdę śmiertelną?
No właśnie, od jutra wjeżdżam na dietę dzikową i od jutra 25 walę dziennie.
<laughs>
Mini Mike, kurwa, WP mi mini Mike, ty śmieć pierdolony stream snajperze, kurwo jebana. Jeszcze ten mnie dobił jakiś. Jajka, kurwa, nie powiem kogo. Powinieneś mieć, w ogóle masz bana za ten nick, kurwo, ty. Zgłaszam cię do odpowiednich służb. A zjadłeś sobie ten ryżyk?
A kto?
Co? Czemu? No nie, Julka, nie, serio, zaraz cię, zaraz wstaję. Zaraz wstaję. Zaraz wstaję! Gino, pomóż mi.
Jeszcze jestem w strefie jeszcze. Jadę. No ja.
Kurwo, z od pleców mi! Nie no, Julka mi podniosła ciśnienie ze dwóch. Do Majka. Na, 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 na. Na, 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 na.